A teraz zrobimy eksperyment pod tytułem pasta do zębów dla słoni. Do cylindra wsypujemy jodek potasu i dolewamy mieszaninę płynu do naczyń i nadtlenku wodoru. I czekamy na efekt. Zobaczcie, ile wyprodukowaliśmy pasty do zębów. Słonie będą na pewno bardzo ucieszone. Teraz pokażę Wam eksperyment bardzo ciekawy, trochę wybuchowy. Mamy tutaj nadmanganian potasu, taki fioletowo-różowy. Wlewamy kilka kropel gliceryny, trochę alkoholu i bardzo małą ilość stężonego kwasu siarkowego. Widzieliście? Substancje bardzo gwałtownie zareagowały. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Pojawił się ogień. Chociaż nie było tutaj ani zapałek, ani zapalniczki. Została nam tylko lawa jak z wulkanu. Nasz kolejny eksperyment nazywa się chemiczny kameleon. W tej zlewce mamy wodorotlenek sodu. Na bagietce mamy kilka kryształków nadmanganianu potasu. Wkładamy to do zlewki i mieszamy. Powstał nam różowy roztwór. Dodamy trochę wody Żeby było lepiej widać. W tej zlewce mamy rozpuszczony w wodzie cukier. Zobaczcie, jaki jest kolor tego. Z różowego zrobił się zielony i bardzo szybko zmienił swoją barwę na taki ciemnobrązowy, herbaciany kolor. To jeszcze raz? Dobra.
Mhm, jedziemy.
Nadmanganian potasu to bardzo ciekawa substancja. Można z nią przeprowadzić wiele eksperymentów. Wsypałam tutaj do tego cylindra już e, kryształki nadmanganianu i dodam teraz perhydrol. Ten eksperyment nazywa się lokomotywa parowa. Widzieliście, co się stało? Wyprodukowaliśmy bardzo, bardzo dużo pary. Nie róbcie tego w domu.